Rodzaju działania mające na celu przygotować społeczeństwo do tego, aby przyjęli te szczepionki, aby szczepionki były przyjęte.
Oczywiście spóźniłem się z nagrywaniem.
Niestety, moi drodzy, wiemy o tym, że praktycznie ponad 50% ludzi obawia się szczepionek, gdyż jest to preparat, tak, preparat medyczny, który jeszcze nie jest zbadany do końca i nie przetestowany. Będziemy o tym mówić szerzej. Zapraszamy w trzy miejsca. Jedno miejsce to będzie między Barbakanem a Bramą Floriańską. Tam zgromadzenie będę prowadził ja, Janek Kural. Drugie zgromadzenie w tym miejscu będzie prowadziła liderka Małopolskiego Marszu Wolności Sylwia Ciszewska. Trzecie zgromadzenie będzie prowadził Tomek, który tutaj ze mną jest. Tomek będzie prowadził zgromadzenie na Plantach przy wylocie, na Plantach przy ulicy Szewskiej, tak? Przy Szewskiej będziesz Tomku tam prowadził, tak?
Sławkowska tam w głębi troszeczkę, tak żeby zachować <laughs> rygor 150 metrów odległości.
Mhm. Dobrze, żebyśmy... Tak. Proszę Tomku, dodaj jeszcze parę słów do tego, co powiedziałem, żeby nasi widzowie wiedzieli, po co tu jesteśmy, dlaczego jesteśmy i czy jest zasadne nasze bycie w tym miejscu.
No jak najbardziej jest oczywiście zasadny, jest bardzo piękna dzisiaj pogoda. Panowie policjanci przeprowadzili z nami krótką rozmowę dotyczącą tych zgromadzeń. Zapewnili, że będą nas tutaj chronić, bronić swoim ciałem również. Tak, już się domyślają po prostu, że dotyczy to również ich samych, policjantów, bo jako służby mundurowe oni pierwsi mają iść na front szczepień. Już pierwsze osoby zostały w Polsce już zaszczepione. No myślę, że sprawa będzie bardzo rozwojowa, kiedy to w najbliższych dniach, tygodniach okaże się tak naprawdę, co stoi za tymi szczepionkami, co tam zostało ukryte tak naprawdę.
Wielokrotnie musimy sobie zdawać sprawę, że to będą też wieloletnie przypadki różnego rodzaju kwestii, o których będziemy się dowiadywać z czasem, więc trzeba zwrócić uwagę, jakie problemy niesie właśnie ta szczepionka. My tutaj w naszym ruchu przy pomocy Ani Witek oraz Pawła Maśnicy przygotowaliśmy szczegółową ulotkę, ulotkę merytoryczną, która została przygotowana poprzez badania, tak? Odnieśliśmy się do badań medycznych różnych specjalistów. Ta ulotka jest merytoryczna, będzie dzisiaj rozprowadzana wśród mieszkańców Krakowa i przyjezdnych. Tam jest szereg rzeczy związanych z jej produkcją, kulisy związane z produkcją tego specyfiku, którego naprawdę nie powinniśmy nazywać szczepionką na dzień dzisiejszy. To jest tylko medialna forma nazywania czegoś, co nie jest szczepionką, podpisywanie, że to jest szczepionka. Kto wie, jak te szczepionki wyglądają, ma świadomość, że to jest preparat medyczno-biologiczny, tam immunologiczno-genetyczny, tak? I to tak się do tego trzeba odnosić. Także będziemy rozprowadzać wśród krakowian i osób przyjezdnych szczepionkę. Witaj, Sylwia.
Witam serdecznie. Ja tylko, kochani, chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Szczepionka została przyjęta przez Komisję Europejską tuż przed świętami, tak?
Tak, tak.
Tuż przed świętami. Teraz już tuż przed świętami, kochani. Z tego, co ja wiem, to w Belgii, tam gdzie niby produkowana jest ta szczepionka, też są święta. Więc nikt nie pracował, tak? Więc zastanawiam się, ja jestem tylko zwykłym, prostym człowiekiem, nie jestem prostakiem, tylko prostym człowiekiem, który od czasu do czasu myśli. Kto produkował przez okres świąteczny te miliony szczepionek, które teraz rozjeżdżają się po całej Europie. Więc to było już przygotowane. Moim zdaniem to było przygotowane. A co by było, gdyby tak zwana Komisja Europejska odrzuciła tą szczepionkę? Czy to nie jest coś, że coś było przygotowane?
Krzysiu, przyjmujemy, co mówi Krzysztof Kaktus, niezastąpiony bojownik o Polskę tutaj w naszym regionie i nie tylko.
Tak?
Będziecie mieli możliwość spotkania się z Krzysztofem, porozmawiania. Na pewno gdzieś się tutaj będzie pojawiał, kręcił w czasie całego naszego protestu. Ten temat poruszymy, szczegółowo przedyskutujemy. Każdy ma możliwość podejść do nas i przedyskutować, porozmawiać. Krzysztof także bardzo chętnie udzieli swoich spostrzeżeń, jak to powiedział. Jest myślącym człowiekiem, od czasu do czasu myśli i to jest cenne.
10 miliardów.
Mam nadzieję, że większość z nas także, więc Krzysiu, będziesz tutaj między nami. Na koniec, kochani, Krzysztof przygotował niespodziankę w swoim worku Mikołaja, więc kto będzie chciał tą niespodziankę zobaczyć, no to zapraszamy do śledzenia naszego protestu. No a teraz będziemy kończyć tę konferencję naszą i rozchodzimy się po punktach, ogłosimy zgromadzenia i zaczynamy działać. Dziękuję bardzo.
No, dziękujemy. Także już jest po konferencji takiej krótkiej, czasowej.
<laughs> Co to za odznaka? Dość kłamstw. Coraz więcej ludzi się zbiera. Ładna pogoda, choć zimno trochę.
Czekamy, kochani, czekamy.
Mikołaj jest.
Za moimi plecami
Ze sztuczną brodą, ja mam prawdziwą.
Urząd Miasta.
A to jest cała ekipa
Organizacyjna.
krakowska.
Informujemy ludzi i przypominam wam, kochani, że te 10 miliardów.
Pozdrawiam moc. Tutaj znajduje się nasze stanowisko. Stop segregacji sanitarnej. Mamy taki baner. Konfederacja Korony Polskiej. Tutaj rozdają jemy ulotki.
Przyszła nawet jacyś przedstawiciele mediów, idę podsłuchać. Co tutaj się dzieje?
Albo białka zwierzęce są bardzo niebezpieczne dla naszego organizmu.
O.
Nie wszyscy to do końca rozumieją i w tych szczepionkach też będą się znajdować RNA, one będą się jak gdyby wszczepiać w nasze DNA i będą na przykład powodować jakby reakcję immunologiczną.
Radio Kraków z nami jest.
Ale organizm nie jest w stanie rozpoznać, które białko jest dla niego niebezpieczne i będzie atakował również własne białka, jak również na przykład białka, które będą chciały jak gdyby zaszczepić się w naszej macicy, czyli białka, chodzi o komórkę rozrodczą. I są zagrożeniem dla nowych pokoleń, no bo mogą powodować niepłodność. I co jest ciekawe, że firmy, które produkują szczepionki, wcale niespecjalnie nawet to ukrywają. Jakby pan przeczytał ulotkę, to tam są wszystkie skutki uboczne łącznie ze śmiercią wymienione i z tym, że one jak gdyby unikają odpowiedzialności za dalsze konsekwencje i są zwolnione z tej odpowiedzialności. A co ciekawe, że w telewizji, ja wprawdzie tej telewizji nie oglądam, tylko czasami gdzieś w tych wolnych mediach znajdę informacje na temat tego, co się w tej telewizji działo, czy jakieś fragmenty przekazu. Lekarze tacy jak między innymi pan doktor Simon, nie dość, że już zmienili retorykę, wcześniej mówił co innego, teraz mówi co innego, to zachęcają i mówią, mogą się szczepić kobiety w ciąży, mogą się ci szczepić, tamci, każdy się może szczepić, a sam producent nie zaleca szczepienia osób w ciąży, nie zaleca szczepienia osób, które planują w najbliższym czasie zajść w ciążę, a tutaj ci nasi ludzie mówią, niby autorytety medyczne, mówią zupełnie co innego.
Rozumiem, że dzisiaj właśnie przeciwko szczepieniom, przeciwko maseczkom państwo się tutaj gromadzą i będą protestować.
Tak, dokładnie, przeciwko w ogóle wszystkiemu, co się pod przykrywką też tego dzieje, bo to nie jest kwestia tego, zabiera się nam wolność, zabiera się nam prawo do pracy. Nie wiem, pewnie już pan gdzieś słyszał, że podzieleni jesteśmy sanitarnie tak naprawdę na ludzi będziemy dzieleni na zaszczepionych i niezaszczepionych. Taką segregację społeczeństwa sobie wymyślili. I już gdzieś widziałam informację, że od, nie wiem, czy od pierwszego, czy od drugiego kwartału, bo już nie pamiętam, przyszłego roku, osoba niezaszczepiona nie będzie mogła korzystać z darmowej służby medycznej, chyba że zrobi test, czyli będzie za każdym razem musiała robić test. Nie wsiądziemy, jeśli nie mamy szczepionki, nie wsiądziemy do autobusu, do samolotu, nie wyjedziemy za granicę, ale ponoć ona nie jest obowiązkowa, nie jest obowiązkowa, ale w tej sytuacji jeszcze bardziej się nas zmusza do tego.
To jeszcze prosiłbym, żeby nam się Pani przedstawiła imię i nazwisko oraz pełnioną tutaj funkcję.
Ojeju, wie pan co, funkcję pełnię tak jak większość z nas, Staram się walczyć o dobro swoich najbliższych i całego naszego ogółu.
Jasne.
Ja jestem Zena z miejscowości Podłęże, żeby było ciekawiej, może tu zareklamuję.
Mhm. Super.
I miło mi bardzo było z panem porozmawiać.
Dziękuję bardzo. To może tutaj organizatora. Dzień dobry, ja tutaj jest pan powiedzieć troszkę.
Tak.
Super.
Co pan chce usłyszeć?
No na początek zaczniemy od przedstawienia się. Niech pan przedstawi imię i nazwisko oraz tą pełnioną tutaj funkcję, bo zakładam, że jest pan organizatorem.
Tak, jestem organizatorem, nazywam się Tomasz Janicki, reprezentuję Konfederację Korony Polskiej, która wchodzi w skład Konfederacji.
Mhm. No dobrze, dzisiejszy przemarsz tutaj, właściwie obecność przy krakowskich plantach. Jakie założenia Państwo tutaj dzisiaj przyświecają? W takim dużym radiowym skrócie.
Kolejny raz zwracamy uwagę na problem przymusu szczepień. Nie jesteśmy przeciwni szczepieniom, ale jesteśmy za dobrowolnością. Te szczepienia, które w tej chwili są nam wciskane, no są wciskane na siłę. No to jest ewidentnie widać to, że po prostu tutaj nie chodzi o to, żeby nas leczyć, tylko o to, żeby nas szczepić. Nie zwraca się uwagi na to, by...
Powtórzmy może ten moment, nie zwracać uwagi, ok?
Nie zwraca się uwagi na leki, które są dostępne już w tej chwili na koronawirusa, tylko przymusza się wszystkich do szczepień. Bezapelacyjnie zamawia się szczepienia. 5 miliardów złotych już zostało zakontraktowanych na szczepionki. Pierwsze osoby już zostały zaszczepione. Większość społeczeństwa nie chce tych szczepień, z czego się bardzo cieszymy.
Rozumiem, że Państwo tutaj wszyscy zebrani szczepić się nie będą.
Nie, my tutaj zebrani szczepić się nie zamierzamy.
Jeszcze jeden argument, który pan tutaj podnosił, tak argumentował, może to nie do końca wybrzmiało. Z jednej strony wszyscy tłumaczą, przynajmniej strona rządowa, że jest to dobrowolne. Pan mówi, że jest to przymus. Rozumiem, że to jest taki przymus społeczny, tak pan to rozumie?
No tak, jest to przymus społeczny. No, ci, którzy, proszę zobaczyć na nasz baner piękny, Stop segregacji sanitarnej.
Mhm.
Jeszcze raz powtarzam, segreguje się ludzi na tych, którzy są szczepieni, na tych, którzy są nieszczepieni. Napuszcza się jednych na drugich. Proszę spróbować przejść bez maski przez miasto i załatwić kilka spraw w różnych urzędach. Zostanie pan po prostu wyrzucony w co drugim sklepie, w co drugim urzędzie za brak maski. No, taką właśnie politykę się... Taka jest obecnie polityka, że cały czas w mediach puszcza się jeden i ten sam temat wrogiego wirusa.
Jeszcze na koniec, jak to będzie tutaj organizacyjnie wyglądać, jak będą Państwa działania w najbliższym czasie się prezentowały tutaj przy plantach krakowskich?
Będziemy stać, będziemy rozmawiać, rozdawać ulotki, rozmawiać z ludźmi, no i nabierać odporności przy tych promykach słonecznych.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze do Pana podejdę już tak na koniec, żeby mieć jeszcze jeden męski głos. Rozmawiałem z dwoma paniami. Pan też się szczepić nie będzie, ma pan tutaj ulotki.
Tak.
Co na tych ulotkach się znajduje?
Na tych ulotkach znajdują się informacje odnośnie skutków ubocznych tej szczepionki pfizerowskiej, którą Polska zamawia.
Wymieńmy trzy w skrócie, Państwa zdaniem najważniejsze.
Nie ma pewności, jak szczepionka działa przede wszystkim na płodność, to jest raz. Nie mogą się dzieci do 16 roku życia szczepić. Wpływ na kobiety w ciąży jest również nieznany. No i ogólnie producent zrzeka się jakiejkolwiek odpowiedzialności za tą szczepionkę, także to już powinno dać ludziom dużo do myślenia. A przymus miękki, jaki jest stosowany, no to mamy przykład najlepszy. W dniu jutrzejszym rozpoczyna się narodowa kwarantanna, która nie ma nic wspólnego z ilością tych zakażeń, w cudzysłowie mówiąc, bo w październiku było ich 3-4 razy więcej, także jest to ewidentnie zmuszenie ludzi, narodu do tego, żeby tą szczepionkę gremialnie przyjmować, a ludzie tego nie chcą robić.
Rozumiem, że ta akcja, którą dzisiaj Państwo tutaj razem tworzycie w przestrzeni miejskiej, w przestrzeni publicznej, to jest Państwa akcja edukacyjna. Tak Państwo to określają.
Tak, tak. Chcemy informować ludzi, bo jest zdecydowany deficyt informacji w przestrzeni publicznej. Lekarze, naukowcy, którzy próbują nagłośnić ten temat, są zaszczuwani na Komisji Zdrowia. Minister Niedzielski nazywa ich kołtuństwem. Szef Naczelnej Izby Lekarskiej, profesor Matyja, wzywa ich na dywanik, grozi utratą zawodu. Także chcemy ich zachęcić do tego, żeby informowali społeczeństwo. Jest już wiele profesorów, którzy na ten temat się wypowiadają. No i liczymy na to, że ta debata publiczna w końcu ruszy, ludzie będą mieli dostęp do informacji.
To tak na koniec jeszcze, żeby nam się pan przedstawił.
Maciej Feliksiewicz, Konfederacja Korony Polskiej, Okręg 13 Kraków.
Super. Rozumiem, że Państwo tutaj jako Konfederacja Korony Polskiej jesteście organizatorami, tak?
Między
Współorganizatorami, tak.
Współorganizatorami. Kto jest jeszcze poza Koroną Polską?
innymi, tak.
Ruch społeczny Marsz Małopolski Marsz o Wolność.
Małopolski Marsz o Wolność, taki ruch społeczny.
Mhm. Jasne. Dobra. No to super. No teraz wszystko jasne. Bardzo Państwu dziękuję w takim razie za głos. Też oczywiście postaram się zaedytować.
O, bardzo proszę sobie tutaj jeszcze spróbować złapać jeszcze. Bardzo wesołych wielu
Rozmawiałem z dziewczynami dwoma, więc...
naukowców, działaczy, którzy mają bardzo wiele do powiedzenia oczywiście.
Proszę.
Informacje też w internecie, można sobie je pościągać i przeczytać, bo one są ogólnie dostępne.
Lecimy.
Państwo się przyłączają do tego dzisiejszego tutaj akcji?
Tak, oczywiście. Przyszliśmy tutaj na manifest pokojowy wolności. Po prostu jesteśmy za tym, żeby była wolność na poziomie ciała, na poziomie tego, o czym możemy mówić swobodnie, na poziomie wolnej dyskusji na każdy temat. Po prostu jesteśmy wolnymi ludźmi i tak już zostaniemy.
Rozumiem, że ten temat, który jest w ostatnich dniach najbardziej gorący, czyli szczepionki, tutaj Państwo też wolnościowo do tego podchodzą. Proszę Państwa, się Państwo Że nie.
Oczywiście, że nie. My żyjemy w sposób bardzo naturalny. Rzadko korzystamy z służby zdrowia, nie jest nam ona potrzebna, chociaż jak najbardziej szanujemy.
Czyli chcą mieć Państwo po prostu wybór. To nie takie społeczne, tutaj część osób podkreślała, społeczne przymuszenie, tak zostało się
To przede wszystkim uważam, że powinniśmy mieć świadomość, że o własne zdrowie każdy powinien indywidualnie sam zadbać. Ponad 20 lat zajmuję się profilaktyką zdrowia i dokładnie wiem, jakie nawyki powodują, żeby jak najmniej chorować w tym okresie grypowym, czyli od października do marca. Wielu moich przyjaciół umie zadbać o siebie, my potrafimy tak samo. Jeżeli ktoś uważa, że szczepionki komuś pomagają, to szanujemy to i oczywiście każdy powinien sam zadbać o swoje zdrowie.
Super. Dziękuję Państwu bardzo. Moja rola na tym się kończy.
Dziękujemy.
Zabieram się za montaż. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Dziękuję. Ktoś, kto ma małe dzieci, wie, jak zadbać sam o siebie, tak? Służba zdrowia nie szczepiona.
No, on nie był szczepiony. Tak, także
Proszę bardzo.
chociaż ma dziadków lekarzy, Karoliny rodzice są lekarzami i tutaj bywa czasami, jeżeli chodzi o nasz światopogląd, bywa różnie po prostu, ale szanują to, że nasze wybory, no.
My jesteśmy zdrowi, nasz układ odpornościowy jest w stanie
Tak, tak.
Jedyne, o czym musimy zobaczyć, to, że nasze zdrowie jesteśmy my sami.
Tak, dokładnie, dokładnie.
To
Ja już to robię od ponad 20 lat i nawet na spotkaniach z moimi przyjaciółmi często dzielę nawykami, które wzmacniają zdrowie. To są proste sprawy. Właśnie spacer, picie dużej ilości wody, czy zadbanie o to, żeby przynajmniej dwa razy w roku, tak jak się sprząta na święta mieszkanie, żeby posprzątać, zrobić jakieś takie oczyszczanie organizmu lżejszym jedzeniem i to wystarczy, żeby być w tej grupie ludzi, którzy są, jakby jeśli chodzi o tę infekcję, bardziej odporni, czyli układ odpornościowy jest bardziej odporny.
Tak. No, czy my jesteśmy częścią w ogóle natury, więc wszystko to, co natura stworzyła, my jesteśmy jej częścią, jesteśmy w stanie, powinniśmy po prostu żyć w symbiozie cały czas.
Tak, tak, dokładnie.
Tylko i wyłącznie. I to zaczynając od głowy. Umówmy się, że to zaczyna najpierw a dopiero potem cała reszta. Więc to, co się dzieje teraz, czyli działanie na nasz układ nerwowy tak naprawdę, najbardziej na naszą psychikę, ma destrukcyjny wpływ na nasze całe zdrowie.
Tak, to prawda.
I to odtąd to się w ogóle wzięło, tak? Że zaczęli ludzie chorować.
Prawda.
Odwrotność leczenia, nie? Każą siedzieć w domu, skoro ruch jest potrzebny do tego, żeby utrzymać kondycję i zdrowie.
No, ja myślę, że większość tych nawyków mi się kilkakrotnie, bo ja przez cały okres pandemii nie nosiłem maseczki i raz mi się z policją zdarzyło spotkać. W sumie dość długo to trwało, zanim mnie zatrzymali, bo około końca maja i po Jakby szanując to, że oni pracują i muszą po prostu wyglądać i robić to, co robią, wytłumaczyłem im, żeby faktycznie tych nawyków, jeżeli mają rodziny i dzieci, nie uczyli własnych dzieci, bo właśnie pod koniec roku, czyli tak jak teraz, dużo ludzi będzie chorować od noszenia maseczki, po prostu bo obniża odporność tego i to, co wtedy rozstaliśmy się bardzo pokojowo z tymi policjantami, myślę, że taka konfrontacja właśnie z systemem władzy, jeżeli się z przestrzeni serca po ludzku spotyka człowiek z człowiekiem, to zazwyczaj kończy się to dobrze.
Tak. Obniżyli odporność, tak. Tak, mam takie samo doświadczenie.
I powiedzieć tak, że nam jeszcze w tym roku pandemia w niczym nie przeszkodziła, żeby żyć jakby normalnie, a dzisiaj jesteśmy z wami, żeby pokazać, że w tym świecie można po prostu funkcjonować, utrzymując jakby swoją naturalność i jakąś przestrzeń wolności, a w momencie, gdy jest konfrontacja, to jeżeli się wychodzi z przestrzeni człowieka, spotkania człowiek z człowiekiem, a nie obywatel z funkcjonariuszem, to zawsze można znaleźć porozumienie.
Tym bardziej, że policjanci mają też rodzinę, mają dzieci, jakby poza tym, że jak ściągają mundur, są dalej człowiekiem takim samym jak my.
Tak. Tak.
Mają rodziny.
Natomiast zmieniło się bardzo podejście policji, bo po pierwszych protestach, gdzie pałowali, gazowali, tak już na ostatnich już są bardzo mili i zwracają uwagę, że będą tutaj pomagać, chronić nas, w razie czego, to oni są po naszej tutaj stronie.
Fajnie, bo ta fajna energia też wchodzi dla nas.
To było śmieszne, paradoksalne, to oni pierwsi poszli do szczepień, tak? Myśmy jeździli do Warszawy, jeździliśmy na różne protesty, sygnalizowaliśmy ten problem i jakoś, kurczę, no nie wiem, nie dotarło do nich to.
Znaczy, to była kwestia czasu. Tak, to była kwestia czasu, kiedy...
Kwestia czasu.
Tak.
Jak usłyszeli, że oni już pierwsi idą do szczepień, tak nagle zmienili po prostu retorykę już, po prostu byli grzeczni, uprzejmi.
Tak. Bo zaczęli się... Tak. Tak, bo zaczęli się identyfikować z problemem, który po prostu ich dotyczy.
<laughs> Tak, tak. Myśleli, że będą na samym końcu, tak?
Tak, tak.
Tak.
Dokładnie tak.
No. Tak to jest.
Pokażmy uloteczki, jakie mamy przepiękne.
To jest twoja znajomość, którą szukaliśmy?
To ja jestem Ania.
Te ulotki drukował Jan, tak? Aha, super.
Mogę prosić też? Jeden?
Proszę.
Dziękuję. Takie mamy ulotki. Znaj swoje prawa.